Dziewczyna alkoholik nie nadaje się do stałej relacji. Witam. Dzisiaj chciałem powiedzieć o dziewczynach, które tu już nie chodzi o nadużywanie alkoholu, tylko o to, że one są uzależnione od alkoholu. I teraz wyobraź sobie sytuację, w której przykładowo dziewczyna zaczyna imprezować w wieku szesnastu lat, no nie, na początku jest to fajnie, bawi się, pije i tak dalej, no ale już przykładowo w wieku dwudziestu lat taka dziewczyna może już być uzależniona od alkoholu. I do czego to prowadzi? Powiem ci tak, taka dziewczyna nie nadaje się na stałą relację. Taka dziewczyna zniszczy ci życie. I na początku możesz tego nie widzieć. Na początku, wiadomo, każda dziewczyna będzie miała maskę, może się kamuflować, ale zawsze gdzieś tam, jeśli jesteś bystry, no dostrzeżesz, że coś z nią jest nie tak. No i przykładowo czasem jest tak, że dziewczyna, która jest uzależniona od alkoholu, już gdzieś tam przy podejściu zaczyna rozmawiać o imprezach, o piciu i tak dalej, więc tutaj już powinno zapalić ci się żółte światło. I powiem ci tak, jeśli nie myślisz o stałej relacji i tak dalej, to taka dziewczyna jest spoko, wiesz, taka dziewczyna jest spoko, pójdziecie, napić, napijecie się, zrobisz z nią co masz zrobić i nic cię więcej nie będzie interesowało, no nie? Na imprezie sobie ją e, przelecisz i tak dalej, spoko, fajnie, no nie? Natomiast taka dziewczyna nie nadaje się do stałej relacji, bo taka dziewczyna ma dwa oblicza. Pierwsze oblicze, gdy wypije, i drugie oblicze, gdy nie pije. Jeśli dziewczyna jest uzależniona od alkoholu, to w momencie, gdy ona nie pije, może być po prostu nerwowa, może wpadać w furię, może zachowywać się dziwnie, nerwowo, może prowokować ciebie. Rozumiesz? W momencie, gdy ta dziewczyna napije się chociaż odrobinkę alkoholu, automatycznie zmienia się o sto osiemdziesiąt stopni. Jest to całkiem inna osoba. Naprawdę. I przykładowo, jeśli zapraszasz taką dziewczynę do restauracji, na kawę, na herbatę, a ona wybiera sobie grzańca, gdy widzisz, że do herbaty dodaje jakiegoś rumu, że sama herbata to za mało, ewentualnie bierze sobie lampkę wina, a nie chce herbaty ani nic, no to już powinien zapalić ci się sygnał ostrzegawczy. Bo normalna dziewczyna, powiem ci tak, normalna dziewczyna, no na pierwszym spotkaniu nie będzie chciała się upijać, bo będzie bała się, no że pod wpływem alkoholu mogą puścić jej hamulce, rozumiesz? Mogą puścić jej hamulce, więc ona po prostu wypije normalnie herbatę, kawę, sok i tak dalej, pogadacie, okej, kontrola. Dziewczyna, która nie potrafi żyć gdzieś tam bez alkoholu i tak dalej, nie wytrzyma, rozumiesz? Nie wytrzyma. Ona po prostu wstając rano już musi napić się piwka, wina i tak dalej. I czasem dziewczyna, czasem dziewczyna może mieć właśnie pretekst do wyjścia z tobą na piwo, no nie? Bo jest uzależniona, rozumiesz? Bo jest uzależniona. Bo jest uzależniona od alkoholu. Więc ona po prostu szuka gdzieś tam zawsze sposobu do tego, żeby się napić, rozumiesz? Żeby się napić. I do czego zmierzam? Okej, na początku powiem ci tak, może być to spoko, wiesz, bo dasz jej alkohol, napijesz się, ona się napije. Zazwyczaj takie dziewczyny, które lubią wypić, no powiem ci tak, bardzo dużo możesz z nimi zrobić, no nie? Naprawdę, ona się napije i możesz w łóżku robić z nią co chcesz, nie będzie marudziła, no nie? Będzie ro- będziesz robił z nią co będziesz chciał. W każdą dziurę będziesz strzelał gdzie chciał i tak dalej. Totalna olewka, ona będzie jeszcze gdzieś tam zadowolona, no nie? I tak dalej. Więc jakby to powiedzieć, alkohol gdzieś tam podkręci to, że będziesz mógł ją bardziej gdzieś tam wykorzystywać i tak dalej, no nie? Bo to pamiętaj, będą dwie różne kobiety. Ona będzie super fajna, gdy będzie wypita, rozumiesz? W momencie, gdy będzie trzeźwa, mogą jej się odpalać stany po prostu agresji. I dlatego taka dziewczyna nie nadaje się do stałej relacji, bo zobacz, no ona nie będzie mogła być cały czas na fazie, no nie? No bo pójdzie spać, wstanie, no i co? I od razu do lodówki po wino, piwo? A co gdy nie będzie? No to trzeba będzie iść do sklepu i właśnie to jest ten moment, w którym ona może być agresywna.
Ona może ciebie obrażać, ona może ciebie prowokować, bo to uzależnienie, rozumiesz, to, co się z nią dzieje, gdy nie pije, no jest od niej silniejsze. I ona musi to wyładować, rozumiesz? Ona musi to wyładować. Czasem ona może mieć w sobie tyle frustracji, że nawet jak wypije, to alkohol jeszcze bardziej to spotęguje. Będzie gadała głupoty, będzie prowokowała, rzucała się i tak dalej, i tak dalej, rozumiesz? To jest tykająca bomba, rozumiesz? To jest chodząca po prostu niewiadoma. Naprawdę. Jeśli idziesz z dziewczyną i ona cię gdzieś tam na piwo bierze, no to ja czasem mówię, chodźmy na sok normalnie, a nie, że idziesz gdzieś tam do e, restauracji, no nie, na herbatę, a dziewczyna piwo bierze. Piwo z sokiem, bum, już, już jest to dla mnie jasny sygnał. I powiem ci tak, może być dziewczyna mieć nawet siedemnaście, osiemnaście lat, młoda być bardzo i tak dalej, a już może iść gdzieś tam na spotkanie, ona nie chce iść na kawę, ona nie chce iść na herbatę, ona nie chce iść na sok, ona chce iść na piwo, rozumiesz? Bo ona już jest uzależniona od tego. Bo ona już jest od tego uzależniona. Niektóre dziewczyny w ogóle się z tym nie kryją, gdzieś tam zamawiają na spotkaniu whisky, cola, no nie, jakiś e, drinek i tak dalej. To jest potwierdzenie tego, że ona ma problem z alkoholem. I powiem ci tak, na początku z taką dziewczyną będzie fajnie, no bo pójdziesz na piwo, kupisz jej drinka jakiegoś tam, ona sobie wypije i będzie uśmiechnięta, da ci się pocałować, prześpi się z tobą i tak dalej. Po prostu wystarczy, że dasz jej alkohol. Jak będzie piła, będzie w porządku. W momencie, gdy nie będzie alkoholu, uczucie wypicia będzie tak silne, no, że ona po prostu będzie agresywna. I tu właśnie zaczną się problemy. Bo o ile fajnie jest, gdy dziewczyna ma za co pić, to jest spoko. Ale co w sytuacji, gdy całe swoje pieniądze wydaje zarobione na alkohol? Co w sytuacji, gdy idąc z nią do domu, zapraszasz ją do siebie na noc, ona mówi, żebyśmy wstąpili do marketu i kupili jakieś wino.
Jedno, drugie, trzecie. Jedna noc, druga, trzecia. I wy na każdym spotkaniu pijecie. I okej, jest fajnie, bo masz seks, jesteś zadowolony, ale później, gdy będziesz chciał stabilizacji, to taka dziewczyna albo przestaje pić okazjonalnie, albo musisz podjąć męską decyzję. Bo taka dziewczyna będzie naprawdę niszczyła twoją psychę. Taka dziewczyna będzie strasznie gdzieś tam e, zabierała ci pieniądze, no bo fajnie jak stawiasz, no nie? Fajnie jak stawiasz, płacisz, no ale alkohol kosztuje. I to może być powód, przez który naprawdę twój budżet naprawdę cierpi. I płacisz za jakieś wina i tak dalej, stówkę i więcej, no nie, na każdym spotkaniu. W ciągu tygodnia zaczynają się poważne sumy i tak dalej i później dziwisz się, że nie masz pieniędzy, że ci brakuje, że musisz zapożyczać się. Uzależniłeś się od tego, że gdy ją upijesz, wtedy masz seks taki, jak chcesz. Rozumiesz? Dlatego mówię, uważaj, bo takich dziewczyn jest pełno. Jak dziewczyna chodzi co weekend do klubu, no to tam większość, no powiem ci tak, tam większość to są pijaczki. Naprawdę. Dziewczyna, która codziennie winko, codziennie, i niektóre to już piwka, bo winko drogie, piwo tańsze. I codziennie musi, rozumiesz? Codziennie. Gdy nie wypije, no staje się agresywna. Czasem jest tak, że nawet jak wypije, to i tak jest agresywna. Także będziesz miał problem, wiesz? Będziesz miał problem. Bo jeśli się zakochasz w takiej dziewczynie, a ona nie będzie potrafiła przestać i tak dalej, no to masz problem. No bo ona jak się napije, ty nie będziesz chciał z nią uprawiać seksu, to zaraz będzie ci wjeżdżała na psychę, że wykorzystujesz ją i tak dalej, zacznie swoje lamenty pijackie. No i po prostu psycha ci będzie siadała. Każdy, kto zna czy ma w rodzinie osobę pijącą, nie radzącą sobie z alkoholem, wie, jakie to jest po prostu przekleństwo.
Dlatego mówię, unikaj. Nie wchodź w żadne stałe relacje z dziewczynami, które nadużywają alkoholu. Bo okej, zostawisz ją, spoko, fajnie, jesteś mądry, ale co gdy ona cię wciągnie w ten alkoholizm? Co w momencie, gdy, dobra, dzisiaj se wypiłem jedno piwko, a ty nigdy nie pijesz, znowu zaprosiłeś ją, drugie piwko i nagle wpadłeś w nią. Wpadłeś z nią w ten, ten stan i stałeś się alkoholikiem. I ściągnęła cię na dno, rozumiesz? W momencie, gdy ty nie będziesz miał pieniędzy na picie, to pójdzie do kogoś innego. Bo żądza alkoholu jest silniejsza. Dlatego ono mówię. Jeśli już idziesz na spotkanie, to nie zamawiaj jej piwa, nie zamawiaj jej wina, nie zamawiaj jej drinka. Po prostu powiedz, że normalnie wypijmy herbatę. Cóż, nie możesz wytrzymać? Nie chcę z tobą rozmawiać, jak jesteś nietrzeźwa i tak dalej, no nie? Krótka piłka. Pokaż swoje wymagania i zobacz, jak się będzie zachowywała, no nie? Jeśli będzie jej ręka cały czas latała, bo myślała, że sobie gdzieś tam coś wypije i tak dalej, a tutaj nie. Jeśli będzie agresywna, nerwowa i tak dalej, no to też. Już widzisz. Dużo dziewczyn wykorzystuje facetów niedoświadczonych, żeby za darmo się upić. Rozumiesz? Żeby za darmo wypić. I dziewczyna ci może zapytać, chodzisz na jakieś imprezy? No w sumie na piwo mogę z tobą iść, rozumiesz? Czyli ty stawiasz, ty jej kupujesz piwa i ona za darmo, za darmo upaja. I dużo dziewczyn gdzieś tam super ładnych jest zapraszana właśnie na imprezy i tak dalej, piją za darmo i to też jest taki sposób, żeby gdzieś tam cały czas być na fazie, no nie? Naprawdę. No mówię, czasem szedłem, zapraszałem dziewczynę jesień czy coś, e, nowa dziewczyna, no mówię, chodź na herbatę i tak dalej, jakiś yy, bez tego, a to idzie i sobie piwo bierze, piwo z sokiem, no nie, no to ja już widzę, ja pierniczę, no nie, już widzę, jaki to jest typ. No już nie mogła wytrzymać, no nie? Już nie mogła wytrzymać.
I w ogóle, wiecie, tutaj lekko taka zdenerwowana, ale jak wypiła od razu rozluźnienie, uśmiech i tak dalej, to już widać, no nie? Już widać po niej. Naprawdę. Dlatego no mówię, takie dziewczyny to są spoko na imprezę, wiesz? Takie dziewczyny są spoko na e, jakieś krótkoterminowe relacje, znajomości, ale nie na całe życie, rozumiesz? Bo psychicznie nie wytrzymasz. Alkohol ponad wszystko. I lepiej to zakończyć na początku, niż później zakochać się i się męczyć, no nie? Bo już nie będziesz potrafił jej zostawić, a ona po prostu będzie w takim stanie, że nie będziesz mógł na nią patrzeć. Latać za nią, wozić ją i tak dalej, i tak dalej, no to sorry. Jest tyle dziewczyn, no nie, normalnych, że szkoda czasu, nie? Szkoda niszczyć sobie życie. Naprawdę. Dlatego mówię, dziewczyna, która jest uzależniona od alkoholu, nie nadaje się do stałej relacji. Ona najpierw musi zakończyć. Ona musi przestać pić. Jeśli nie umie sobie z tym poradzić, no to nie poradzi sobie w stałej relacji. Naprawdę. To działa w drugą też stronę. Żadna dziewczyna, żadna dziewczyna nie będzie chciała być z facetem, który nadużywa alkoholu, który tego nie kontroluje. Na co jej alkoholik? Na co jej taki wrak? No okej, fajnie pracuje, wszystko jest super spoko, no ale przychodzi do domu, pije i co? I awantury później. I ona tego nie zniesie, no nie? Naprawdę. Dużo dziewczyn naprawdę nie chce, żeby jej facet był gdzieś tam uzależniony od alkoholu i tak dalej, bo to rodzi problemy. Naprawdę, spiny i tak dalej. Dlatego no mówię, miej oczy szeroko otwarte i okej, zabawa, spoko. Wszystko z umiarem, wszystko dla ludzi, ale na stałą relację nigdy w życiu nie bierz takiej dziewczyny. Mam nadzieję, że zrozumiałeś, trzymaj się i do usłyszenia.